Dzisiaj przez nasz kanał przetoczy się prawdziwa lokomotywa na czterech kołach. Idealny samochód dla prezesa kolejowej spółki. Witamy na kanale Global Motors, gdzie przetestujemy dla Was Mercedesa GL63 AMG. Model GL został zaprezentowany w 2006 roku. Druga generacja weszła do produkcji po 6 latach. Nasz egzemplarz jest z 2015 roku. Bazuje on technologicznie na klasie M, natomiast pierwotnie miał być następcą klasy G, która cieszy się taką popularnością, że nadal oba modele są produkowane. Samochód został zaprojektowany z myślą o amerykańskim rynku, gdyż swoimi gabarytami idealnie się tam wpisuje. Na rynku amerykańskim samochód ma wielu konkurentów, m.in. Lincolna Navigatora, Cadillaca Escalade, Infiniti QX80 czy Lexusa LX 570. Natomiast w Europie na próżno szukać mu konkurencji. Dopiero teraz BMW wprowadziło na rynek model X7. Trudno jest pomylić wersję AMG ze standardową wersją Mercedesa GL. Mamy tutaj mnóstwo elementów, które wyróżniają ten model. Między innymi poszerzenia błotników, mamy inny przedni zderzak, inny tylny zderzak, mnóstwo znaczków AMG oraz smaczków takich jak ten na błotniku V8 Biturbo. Wystarczy popatrzeć na te ogromne tarcze i koła. Wiemy, że mamy do czynienia z autem o dużej mocy. Mamy ogromny zacisk, wentylowane i nawiercane tarcze, aby zahamować tego kolosa. Nasz samochód napędza potężny silnik V8 o pojemności 5,5 litra. Jest to jednostka podwójnie doładowana, składana ręcznie przez wykwalifikowanych inżynierów AMG. Ma 550 koni, 760 Nm momentu obrotowego dostępnego już od 2000 obrotów. Pozwala to rozpędzić tego kolosa w 4,8 sekundy do setki. Mamy tutaj starą, dobrą, sprawdzoną jednostkę AMG, w której możemy sprawdzić olej sami, bo mamy jeszcze klasyczny bagnet. Niestety ten silnik został zabity przez normy emisji spalin. Został zastąpiony silnikiem o pojemności 4.0, który jest wszechobecny we wszystkich modelach AMG. Mamy do czynienia z siedmioosobowym samochodem, gdzie trzeci rząd foteli możemy złożyć i rozłożyć elektrycznie. Po rozłożeniu foteli zmieszczą się jeszcze w bagażniku dwie średniej wielkości walizki.
Aby zająć miejsce na trzecim rzędzie foteli, wystarczy wcisnąć jeden przycisk. Fotel przedni pasażera przesuwa się do przodu, a drugi fotel po prostu się podnosi. W trzecim rzędzie foteli jest tu naprawdę dużo miejsca. Mamy podłokietniki oraz uchwyty na kubki. Mimo że tutaj przebiega wał napędowy do tyłu, to podłoga jest niemal płaska i nie zabiera nam miejsca na nogi. Przy wszechobecnej elektryce można by się spodziewać, że drugi rząd foteli również będzie składany elektrycznie. Natomiast trzeba to zrobić ręcznie. Nie ma wątpliwości, że mamy do czynienia z ultraluksusowym samochodem. Na suficie mamy alkantarę, na górze deski miękką skórę z przeszyciami, drewniane dekory, aluminium, nawet dół deski jest wykończony skórą wraz z boczkami, a te piękne fotele są wykończone skórą Designio, również z pięknym przeszyciem, która jest bardzo miękka. Membrany głośników przypominają nam o tym, że mamy super nagłośnienie Bang Olufsen. Nie dość, że super gra, to jeszcze świetnie wygląda. Niestety widać tutaj rękę księgowych. Jak popatrzycie na boczek drzwiowy, to widać piękną skórę, piękny drewniany dekor, membranę głośników, a na dole taki brzydki, ordynarny plastik. Jak widać w AMG brakło budżetu na obszycie tych drzwi skórą. Największym minusem tego samochodu są przestarzałe multimedia, które wyglądają po prostu archaicznie wraz z tym kalkulatorem na konsoli środkowej. Ten ekran wygląda po prostu śmiesznie, gdyż do całej dużej sylwetki samochodu tak mały ekran nie pasuje. Natomiast są również pozytywne aspekty tych archaicznych multimediów. Szukając na przykład źródła muzyki, mamy ogromny wybór. Tak naprawdę nie pamiętam, w którym innym samochodzie można wybrać tyle źródeł muzyki. Mamy tutaj radio FM, krótkie fale, radio satelitarne, płytę, kartę SD, zarejestrowaną muzykę. Możemy słuchać muzyki z USB, z media interfejsu, przez Bluetooth lub ze źródła AUX. Brakuje tak naprawdę do pełni szczęścia tutaj tylko starej kasety i gramofonu. O tym, że mamy do czynienia z prawdziwym AMG, przypomina nam m.in. kluczyk. Mamy tutaj również sportową kierownicę, która jest obszyta skórą i alkantarą. Inne zegary, licznik jest wyskalowany aż do 320 km na godzinę, a w menu między zegarami znajdziemy pozycję AMG, w której mamy temperaturę oleju w silniku, temperaturę płynu chłodzącego oraz temperaturę przekładni. Fotele mają tak dużo ustawień, że brakło przycisków na panelu bocznym. Część ustawień musieli przenieść do menu. Między innymi wysuwane podudzie, regulację boczków, jak i odcinka lędźwiowego. Jeżeli byście byli zmęczeni w długiej trasie, to możecie sobie włączyć masaż i wybrać jedną z czterech pozycji. Fotele są oczywiście podgrzewane, jak i wentylowane.
Rozczarowującym może być to, że te przepiękne końcówki układu wydechowego nie są tak naprawdę końcówkami układu wydechowego, a jedynie dolnym dyfuzorem zderzaka. Przekonajmy się, czy ma to wpływ na dźwięk tego samochodu. Mamy tutaj półaktywne zawieszenie pneumatyczne Airmatic zaprojektowane przez inżynierów AMG. Powyżej 80 km na godzinę samochód automatycznie się obniża, a w zakrętach zawieszenie dynamiczne zmniejsza kąt przechyłów wzdłużnych i bocznych. Zawieszenie w trybie komfort jest bardzo wygodne i idealnie wybiera nierówności. Jednak czuć tutaj geny AMG i tą sztywność nadwozia. Samochód nie myszkuje ani nie pływa po drodze. Jeżeli zmienicie tryb zawieszenia na Sport lub Sport Plus, to dalej macie wygodny samochód i spokojnie będziecie mogli jechać z tyłu ze śpiącym dzieckiem w foteliku. Nie tylko kierownica i licznik przypomina nam o tym, że siedzimy w AMG. Również te kubełkowe fotele. Mają one na tyle zakresów regulacji, że są mega wygodne, mają wentylację, podgrzewanie, a również do wyboru 4 rodzaje masażu. We wnętrzu panuje wszechobecna cisza i komfort. Lekko słychać tylko pomruk silnika, a w trybie komfortowym wydech jest bardzo cichy. Dopiero w trybie sport zaczyna być słyszalny lekki pomruk oraz takie bardzo dyskretne, delikatne strzały z tłumika. Nie znajdziecie tutaj natomiast takich strzałów, jakie są w E-klasie lub C-klasie AMG. Wszystko jest podporządkowane pod komfort kierowcy i pasażerów.
Mercedes GL63 AMG zapewni dużo komfortu zarówno kierowcy, jak i pasażerom. Natomiast czy kierowcy da radość z jazdy? Jest tutaj pierwiastek sportowości, który zaszczepiło AMG, jednak nie da tak ekstremalnych odczuć jak inne mniejsze modele, ze względu na to, że ten samochód jest po prostu za duży i za ciężki. Samochód jest nie tylko komfortowy, ale i bezpieczny. Znajdziemy tutaj aktywny tempomat Distronic Plus z regulacją odległości, którym można jechać aż do 200 km na godzinę. Znajdziemy asystenta uwagi, martwe pola, asystenta utrzymania pasa ruchu i asystenta hamowania. Samochód doczekał się liftingu w 2016 roku. Moc została podniesiona do 585 koni, moment obrotowy do 800 Nm, a siedmiobiegowa skrzynia została zastąpiona dziewięciobiegową, co miało wpływ na spalanie i przyspieszenie. Samochód był do 100 km na godzinę o 0,2 sekundy szybszy. Mamy tutaj napęd 4MATIC, który domyślnie przenosi 60% mocy na tył. Natomiast może przenieść tej mocy aż do 90% w razie potrzeby. Skrzynia biegów nie jest jakaś mega szybka, jakby się można spodziewać po AMG, a samochód nawet z wyłączoną trakcją w trybie sport, kiedy próbujemy ruszyć szybko spod świateł, rusza z takim delikatnym opóźnieniem, tak bardziej dostojnie. A teraz przekonajmy się, czy GL63 AMG tak samo ściąga w prawo jak Mercedes S63 AMG Szymona. Jak widać, nie ściąga w prawo, a nawet nie wibruje. Producent deklaruje, że auto pali 12,3 litra, co oczywiście można wsadzić między bajki. Średnie spalanie oscyluje między 15 a 20 litrów, a w mieście nawet powyżej 25 przy ciężkiej nodze. Podsumowując, Mercedes GL63 AMG na pewno nie jest dla ludzi, którzy lubią oszczędzać. Mamy tutaj bardzo duży, komfortowy, przestronny, a przede wszystkim funkcjonalny samochód. W trybie komfort jest niczym szybkie Intercity, a jak wciśniecie przycisk Sport, zamienia się w bardzo szybkie Pendolino. Jeżeli odcinek Ci się podobał, to zostaw łapę w górę, napisz komentarz, co sądzisz o naszym Mercedesie. Pamiętaj o zasubskrybowaniu kanału z dzwoneczkiem i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!